Cześć wszystkim! Z tej strony Neixon, jesteśmy dzisiaj po raz kolejny w Terrarii. Tak, w dzisiejszym odcinku w końcu zmierzymy się z Wall of Fleshem i zaczniemy naszego hard mode'a. No bo już poza tak naprawdę budowaniem nie mam za bardzo co tutaj robić. Mogę co najwyżej chodzić po jaskiniach i szukać przedmiotów, które kto wie, czy w ogóle znajdę, nie? Więc trzeba się niestety poświęcić i pójść na ten wyższy poziom, dlatego lecimy od razu do naszego piekiełka. Bo innej opcji nie ma, no. No trzeba niestety się na to już przygotować, trzeba się pogodzić z faktem, że nie możemy wiecznie siedzieć na trybie łatwym. A też dzięki temu będziemy mieli dostęp do nowych surowców, do nowych jakichś broni różnego rodzaju. Będzie dużo więcej frajdy. To na pewno. A i przy okazji dużo więcej umieranka i innych takich rzeczy. Dobrze, że w tej grze nie ma licznika śmierci, bo pomijając fakt, że na początku wiele razy się uciupałem przez to, że... Znaczy na początku, niedawno się uciupałem przez to, że robiłem sobie nagrobki na cmentarz, to tak to nawet dużo tych śmierci bym nie miał, nie? Chyba. Nie wiem, w każdym bądź razie. Tu pokażę, zrobiłem sobie taką platformę. Mam nadzieję, że taka platforma wystarczy. Chwila. Co? A, to jest dżungla, dobra. Mam nadzieję, że taka platforma nam wystarczy. Poniszczyłem wszystkie możliwe wieże też, żeby przypadkiem nam te budynki nie przeszkadzały w strzelaniu z zaklęć, bo jednak wolałbym, żeby jakieś zaklęcie, jakiś pocisk nie uderzył w ścianę jakąś taką po prostu po drodze, jeśli nie zniszczył. Dlatego właśnie mam nadzieję, że takie coś wystarczy i że przetrwamy i że uda nam się go pokonać. Nawet też narobiłem trochę więcej miksturek. Na wszelki wypadek. Przydadzą się na pewno. Dobra. Miejmy nadzieję, że to wystarczy, naprawdę, bo obawiam się, że to może być za mało. No dobra. Robimy to. Leci. Oj, zapomniałem, że on strzela laserami. Wyleciało mi to z głowy kompletnie. I nie wypiłem miksturek, chwila. Aj. Ale ja jestem ciamajda. Tak, pijmy teraz po drodze. Zmarnujmy czas. Dobra, to co mogłem wypiłem. Miejmy nadzieję, że to wystarczy na pokonanie go.
Nawet sporo mu bijemy, tak naprawdę. Tylko teraz zaczął się ten etap, gdzie my już za bardzo nie możemy się leczyć żadnymi jakimiś takimi podręcznymi sposobami. A, nie jest taki silny. Może on po prostu silniejszy na multiplayerze. Tak też mogło być. Faktycznie na multiplayerze wszystko chyba wydaje się być trudniejsze. No dobra, co ciekawego mi dasz? Uwolnione duchy klęski i mroku. Jaki ty dałeś mi emblemat? Wojownika. No to to nie jest to, co chciałem. Uuu, petarda. Fajne, ale to jest broń dla tego przywoływańca. Przewodnik Andrew nadchodzi. To dobrze. Bo mamy, że tak powiem, jeszcze jedną rzecz do zrobienia. Będę go dzisiaj bił sobie na tyle, ile dam radę, żeby wydobyć te przedmioty potrzebne mi, czyli emblemat czarodzieja. Z tego co wiem, da się go chyba nawet skraftować, więc mógłbym nawet po prostu się nie przejmować tymi, po prostu go sobie zrobić, ale przy okazji pieniążki pozbieramy. Wszystko jest na plus. Tak czy siak. Ej, nie, naprawdę, ja byłem przekonany, że on będzie dużo trudniejszy. Naprawdę, ja miałem strasznie przez multiplayera wypaczony mózg już i mi się wydaje, że wszystko jest takie trudne w tej grze, a ta gra jest naprawdę prosta. Ciekawi mnie, czy pokonamy Moonlorda tak naprawdę. Bo ja na multiplayerze nie dałem rady Moonlorda pokonać z kuzynem. A tak to zobaczymy tutaj. O, ten miecz taki dziwny się dropnął. I znowu symbol wojownika? Ja jest to robicie. Halo, Guide. Guide! No dobra, poczekam, aż się zrespi Guide. Znowu. O nie, już się coś stworzyło. Mimik! Ej, nice! To się nazywa mieć farta. I kamień filozoficzny. To się nazywa mieć farta. To jest... Nie wiem, czy właściwie jest mi potrzebny kamień filozoficzny, ale chyba tak. Ale w każdym bądź razie mega fajnie, że nam się zrespił od razu mimik tutaj i dał już kamień filozoficzny, bo przyda się na pewno. Przydałby się jeszcze właściwie guide, nie? Halo, guidzik, where are you? Guide? Czy ty możesz przyjść? Jest 9 po południu, może faktycznie już nie przyjdzie. No właśnie, noc jest. O, to teraz tak. Gdzie mieliśmy altar?
Chyba w tym, nie? O nie! To się Crimson zrobił. Trzeba się go od razu pozbyć. To od razu tam polecimy. Mam proszek, to się pozbędziemy Crimsonu. I pójdziemy na mój Crimson ogólnie i zniszczymy te ołtarzyki, bo trzeba tam ogólnie zniszczyć kilka. Dzięki temu będziemy w stanie zbierać rudy nowe w grze dostępne, które będą dopiero dostępne w grze. Tylko, o właśnie. Przeklęty Crimson. Co jaja robicie? Co to? Wilkołaki! I mumie. Mumie też trzeba pokonać. Nawet sporo. Są chyba też dwa rodzaje mumii, z tego co pamiętam. Jest taka mumia klasyczna i mumia jest jeszcze mroczna i upiór. No właśnie to jest ten problem, hard mode. Ale dobra, ta broń od Skeletrona całkiem silna. To trzeba przyznać. Tylko mi by się przydało tutaj. Gdzie ty idziesz do mnie, ślimaku brzydki? Herpling. W sumie na plus, że nam się nie zaczął Blood Moon od razu. Won! Bo jakby się zaczął Blood Moon, to bym miał dużo większe problemy tutaj. Takie naprawdę problemy. Dobra, trzeba się tego pozbyć. Nie, won ode mnie! Ej, bo ja tu zginę zaraz. Nie ty. Chciałem proszkiem sypnąć. Dobra, powolutku się pozbywamy tego. Najgorsze, bo to jest tam też od strony podziemia i ja tego za bardzo nie oczyszczę w podziemiu. Co najwyżej tak mogę zrobić. Tyle, ile się da. Won mi stąd! Paskudny biomie. Też won mi stąd.
Aż się musiał zrespić tutaj akurat Crimson nowy. Znaczy to jest to, że tak czy siak oczyszczenie Crimsonu nic nie daje. Ale z tego co wiem, to później chyba można jakąś broń zdobyć, nie? Która pozwala w miarę sprawnie pozbywać się Crimsonu. Tak mi się wydaje, że taka broń istnieje. Nie no, to jest tylko za pełno. Nie. To prawdopodobnie powstał ten Underground Crimson, w którym są nowe stwory. Nie pamiętam, jak one się dokładnie nazywały, ale były takie... Przynajmniej w Corruption są takie sikające taką mazioją dziwną. Ektoplazmą? Nie. Nie pamiętam, jak to się nazywał. Ichor, jakieś takie ichor. No, takie właśnie coś jak pożeracze światów. Te takie, te w sensie bossy, tylko chyba w ziemi one były wbite czy coś i one pluły takim właśnie... O, już widać właśnie, jak się szybko rozrasta Crimson. Ledwo co tu oczyściłam, a już się rośnie kolejne. Tworzy. Dlatego niestety, ale oczyszczanie go będzie graniczyło z cudem. To, co tu nawet oczyścimy, to już widzicie, o się zmienia. Więc nie ma co. <clears throat> Najlepszy sposób to jest po prostu posadzenie słoneczników. I tyle. Dobra, ja muszę jeszcze wiedzieć, gdzie Hello się stworzył. To też jest ważne dla mnie. W ogóle ja chyba nigdy nie miałem hard mode'a z Crimsonem. Zawsze miałem z Corruption. Dlatego dla mnie te moby są dosyć nowe. Takie nie tutejsze. I tu właśnie największy problem. <clears throat> Że to mi dżungla będzie chciało pożreć. A wolałbym, żeby dżungla nie została pożarta przez to. No, ile was tutaj jest? Wy mi nie jesteście potrzebni jakoś wybitnie, ale... Skorupa żółwia. To jest z tego co pamiętam potrzebne na jakąś zbroję. I was tu jest dużo, ej, halo! Za dużo nawet. Dobra, dziękuję. Chodź tu. No, przyda się nowe, lepsze uzbrojenie. Zdecydowanie. To jest chyba pełnia, co nie? Chyba tak. Bo one chyba tak same z siebie takie spełnia. Ojejku! Jeszcze takie dziadostwo. Rozgniewany traper.
Won! O, będzie ciężko, będzie ciężko. Nawet bardzo ciężko. Co to jest? Jakiś Ariprama, Arapaima. Jest za dużo tych żółwi. Halo. One też chyba biją dużo więcej, jak się właśnie tak wystrzelą. Mam wrażenie. Zapomniałem, jak dużo mobów się nowych tworzy. A tych żółwi mi się wydaje, że jest za dużo nawet. I dżungla też jest spora, więc raczej szanse, że nam to szybko się zniszczy, to są małe. W razie czego się stworzy nową, no. Po to są, że tak powiem, te naszyjniki. Gdzie? No, jak to się nazywa? Nasionka, żeby właśnie sobie tworzyć nowe biomy. Dobra. Prawdopodobnie Hello stworzył się z lewej strony. Tak mi się wydaje. A tu będą chyba też takie plujące teraz tą, nie? Zarazą. Szkarłatny klucz? Uuu! Aha! A no tak. W dżungli mamy przecież do pokonania planterę. Dopiero jak pokonamy planterę, to będziemy mogli prawdopodobnie albo golema? Bo już nie pamiętam. Albo plantera, albo golem. Któryś trzeba będzie pokonać, żeby dostać się do... Mamy te ołtarze. Jest tutaj. Potrzebujemy tego. Palladium. Spoko. Gdzie to jeszcze jest? Jakiś ołtarz. Chyba tylko tutaj na prawo. Tu. Kop się, kop się, kop. Musimy się dostać do niego. I go rozwalić. Orichalcum, okej. W takim razie idziemy do góry. Jakie dziwne dźwięki, co to zginęło tam? No i ty. Tytan, okej. Spoko. Co to? To upiór, dobra.
Dobra, mamy trzy różne rudy. To teraz pójdziemy na lewo, zobaczymy, co na lewo jest. Przewodnik, no teraz? Trzeba było przyjść, jak kurde potrzebowałem cię, gościu. Dobra. Gdzie powstał Hallow? I dlaczego tak blisko? No ta pustynia zaraz będzie już cała przejęta przez... No, tego... Crimson. Ale dobrze, bo tu potrzebujemy tej właśnie mumii złej takiej. Krwawa mumia? Tak. Bo są chyba dwa rodzaje... A, okej. Są chyba dwa rodzaje itemków, które możemy dropnąć właśnie z mumii. I one chyba są łączone w yin-yang? Czy mi się wydaje teraz? W każdym razie są jakieś itemy, które są potrzebne właśnie z tej świetlistej mumii, z tej mrocznej mumii. I z mumii klasycznej chyba? Chyba? Naprawdę, bardzo przez chyba, bo nie pamiętam tego. Musiałem naprawdę zagłębić się, jak nie wiem, w tego hard mode'a teraz. Tu w ogóle chyba, z tego co pamiętam, czyściłem teren ostatnio. Bo kiedyś, pamiętacie... O, Hello się stworzył. Dotąd był Crimson, ja go zdjąłem, ale widać, że zaraz się rozrósł, więc nic to nam nie da. A to jest mój ulubiony biom, dlatego właśnie on jest na miniaturce. Ja strasznie lubię Hello. Naprawdę. Bardzo... Może za sprawą tego, że jest taki fajny, bajkowy i w ogóle taki fantasy. Ale też przez to, że fajne rzeczy na nim są, typu kryształy, powstają takie specjalne. To w ogóle nam się lód zrobił różowy. Super. Jakby co, jak ktoś nie wie, to Hello też się czyści tym proszkiem. A nie. Nie? Ho, to dziwne w takim razie. Tak, tu ogólnie jest błąd. Tu nie powinna być pana karczmarza, to powinna być pani maszynistka. O, odejdziemy na chwilę. Może przyjdzie tutaj. Nie, ona chyba tylko dopiero w nocy przyjdzie, czyli nie dostaniemy chyba pylonu. Czy dostaniemy? Pokaż mi. Nie, ty nie sprzedajesz pylonu, a ty? Też nie. <clears throat> Pasujący gruz. Co to jest pasujący gruz? Bo ja nie wiem. W każdym razie musimy iść na lewo teraz. Zobaczymy, co tu ciekawego jest. Dobra, to już nie jest przejęte przez Hello, więc spoko. I tu nic na razie nie ma. Tu wiadomo, to dopiero będzie bardzo, bardzo późno coś się znajdować. A z kolei tutaj mamy pustynię, mamy taką malutką, mamy plażę tak jak zwykle, jeziorko, czyli nic się tu nie zmieniło. Okej.
A nie, bo to jeszcze jedna pustynia była, no faktycznie. E? Nie, dobra, to glina. Wydawało mi się, że Crimson tu się stworzył kolejny. Na szczęście nie. To są duże drzewa, będę mógł wyciąć kiedyś. Czyli tu nic ciekawego nie ma za bardzo. <clears throat> Z tego co widzę. To jedynie jest ten tunel, który pokopałem, bo szukałem czegoś specjalnego. Wyjątkowego. W ogóle... A nie, dobra. Nieważne. No rybak, rybak. Ja bym musiał w końcu wykonać dla ciebie zadania, bo to jest kurczę trochę tak przykro, nie? Że my w ogóle nic nie robimy z nim. To odkładamy. Miksturki właściwie też mogę odłożyć. Skąd ja to mam? Nie mam pojęcia, skąd ja to mam. Ale mam! Jak widać. Skądś mam, ale nie wiem skąd. Gdzie jest guide? Guide, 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 guide. A na górze jesteś. Czekaj, bo ty chyba mieszkasz nie tam, gdzie powinieneś, co nie? A nie, dobra, mieszkasz dobrze. To ja chcę od ciebie teraz się dowiedzieć, panie drogi. Tworzenie. Co ja mogę z tego zrobić? Talizman mitów. Opaska regeneracji. No stworzymy to. Chyba mam opaskę regeneracji jeszcze jakąś. Albo i nie mam. No tak też bywa. No zdarza się. Tego nie chcemy. Albo chcemy właściwie. Nie, nie, tego nie chcę. To chcę właściwie. Jeszcze mi pokażesz, co mogę zrobić z tego emblematu. Tworzenie. Symbol mściciela. <clears throat> Czyli tego nie da się przetwarzać jednak, dobra. Ale można chyba zrobić taki hybrydowy, taki, że wszystkie się łączy później i one są jednością. Chyba. Tak mi się wydaje. Ja mówię, ja naprawdę nie pamiętam wielu rzeczy, więc proszę się nie sugerować moim graniem. Tak, ja sobie w ogóle poza grą, poza odcinkiem, nie poza grą. Poza odcinkiem jeszcze pójdę i połażę i pobiję się jeszcze z Wall of Fleshem, żeby już wam tego, no, nie narzucać. Też będę musiał pobiegać i pozbierać te rudy. Zobaczymy w ogóle, jak wygląda u mnie podziemie, czy coś się stworzyło tutaj. Miejmy nadzieję, że nie, naprawdę nie chcę, żeby mi się tu jakiś biom stworzył pod domem taki, którego nie chciałbym. Grzybowy biom jest jaki jest. Chyba na nim możemy znaleźć tego grzybowego. O, już jest nowy ten, nowa ruda.
Dobra, przyjdziemy sobie tutaj, zobaczymy tą rudę. Co to jest za ruda? Chyba palladium, tak mi się wydaje. Tak, rudę palladium musimy pierwszą wydobywać. To jest też taki myk, że nie możemy wydobywać wszystkich nowych rud. Możemy wydobywać tylko je po kolei, tak jak one powstawały, czyli teraz wydobywamy palladium, następnie będziemy mogli wydobywać orichalcum, czy orichalcum, czy jak to się tam nazywało. A na koniec tytan. No, one właśnie będą wymagać też narzędzi, które się z nich tworzy. Co to jest? Palladium kolejne, nice. No to wydobędziemy od razu. Nawet dużo, bardzo dużo. No, więc przede mną teraz dużo będzie kopania, biegania, szukania jakichś rzeczy różnych. Zdobywania nowych ekwipunku na walki z bossami. Trochę szkoda, że nie dostaliśmy kobaltu, bo może być też kobalt i jakieś trzy kolejne. Ale to jest chyba losowe z tego, co mi się wydaje. Więc na to niestety wpływu nie mamy, co nam się stworzy tutaj. Czy to jest Crimson? Crimson, tak. Stworzył nam się podziemny Crimson tutaj. Czyli to bardzo źle. No cóż. Nie na wszystko mamy wpływ niestety. Co to jest? Ja chcę to zobaczyć. Najwyżej zginę. Szkarłatny mimik. Wow! Czemu on jest taki mocny? Aha, bo on może przechodzić przez ściany, dlatego. Hot dog. Pokonamy go? Miejmy nadzieję. Fajnie by było. Żeby on nas nie pokonał, a żebyśmy my go pokonali. A! Nie bij mnie. Aj! Kurczę! Aż tak blisko było. Ale niestety, no, to są za silni przeciwnicy jeszcze. Oh. Ej! Ja tam wracam. Tam się dusze stworzyły. Nie wiem jakie dusze, ale się stworzyły dusze.
11? 22. Okej. To już jest coś. Kolec z palladium. To jest jakaś włócznia, okej. Miecz z palladium. Kusza. Wow, kusza. Topór wojenny. Mhm. To jest siekiera, tak? Tak. Piła łańcuchowa. To jest, widzę, ten. -1 zasięg. Aha. Okej. Dobra, i tak. Ja teraz chcę... Jest to 12. A, i nic więcej nas nie stać. Ale mamy 3 obrony, 9 zwiększone obrażenia i większa maksymalna liczba many. Fajnie. To trzeba będzie więcej tylko palladiumu zdobyć. Coś ciekawego sprzedajesz? Trzeba będzie też popatrzeć na tych właśnie NPC-ów, bo oni mają też nowe ekwipunki, nowe rzeczy w sprzedaży, które nam się przydadzą oczywiście. Więc jak najbardziej trzeba będzie popatrzeć, co oni tam sprzedają ciekawego. Będzie trzeba trufla znaleźć w grzybowym biomie. I oczywiście ten palladium nieszczęsny dokończyć, zdobyć. Tyle, żeby mieć cały set, wszystkie narzędzia, później zbierać kolejne rudy i to jest takie trochę czasochłonny proces, bo to wiecie, zbieracie jedną rudę, robicie sobie z niej ekwipunek, idziecie zbierać kolejną rudę, szukacie ekwipunek z niej i kolejną rudę, i jeszcze jedną rudę. I żeby tego było mało, później... Ała. Później docieracie do etapu, gdzie macie powiedzmy planterę i uwaga, plantera też ma kolejną rudę. Dla nas. A! Wracamy do domu. Nice. Dusza nocy. A, bo ona dropi w Crimsonie. W sensie podziemnym Crimsonie. Jest jeszcze dusza światła, która dropi w podziemnym Hollow i właśnie są dusze mocy, latania, czegoś tam jeszcze innego. I te dusze zbiera się właśnie z różnych mobów, typu z właśnie tam wiwerna będzie teraz w niebie latać i będą mechaniczne bossy przed nami. Więc nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu się szykować do roboty i ciężkiej pracy i do przetrwania. O! Okej. A ty coś ciekawego masz? Maszyna do śmiesznych balonów.
Nic ciekawego. Ona ma głównie zabawkowe rzeczy. Mag jest nam potrzebny. Mag bodajże przyjdzie, chyba po właśnie pokonaniu Wall of Flesha powinien przyjść. Mamy chyba za mało mieszkań, więc będę musiał pobudować dodatkowe domki. Na pewno ich porozdzielać w końcu. Na dżungli będzie trzeba domek zbudować. No i ogarnąć tą całą sytuację tutaj. No, a w każdym razie dzięki wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się niedługo oczywiście w kolejnym. Trzymajcie się ciepło do następnego razu. No i cześć.